Maciej Kmiecik, witam w kolejnym wydaniu rozmów nie tylko o sporcie. Dziś porozmawiamy o sportach walki, bo moim gościem jest Michał Grzesiak.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Michał, dwukrotny mistrz świata w kickboxingu. Ten drugi tytuł wywalczyłeś przed kilkoma dniami. Wielkie gratulacje przede wszystkim.
Dziękuję bardzo.
No właśnie, jak się czujesz z tym drugim tytułem? Bo, no bo to jest duże osiągnięcie, dwa tytuły mistrza świata zdobyć.
Dobrze się czuję głównie z tego względu, że jeszcze sobie mogłem udowodnić, że jestem w stanie to zrobić. A, a wiadomo, w pandemii było mało tych walk, mało startów, także cieszę się, że jeszcze jestem w stanie ten poziom utrzymać.
Jak wyglądały właśnie te zawody we Włoszech? Jaka była drabinka do tego finału? Jak, jak te walki się toczyły?
No, na pierwszego zawodnika trafiłem, który pochodził z Bośni i Hercegowiny. Była to w sumie taka moja najtrudniejsza walka, ponieważ no, zawsze trzeba w ten turniej wejść i, i to był trudny, bardzo niewygodny dla mnie zawodnik, mimo że był niższy. Później spotkałem się z Chorwatem i w finale trafiłem na Węgra, który bardzo dobrze tam operował nogami i, i tego finału obawiałem się w sumie najbardziej, ale na szczęście z trenerami rozpracowaliśmy system.
No właśnie, Peter Daniel Sarko, Węgier. Wygrałeś zdecydowanie, tak? To, to nie było jakieś tam...
Na szczęście tak, z tym, że no, musieliśmy z trenerami usiąść tak na poważnie i, i rozpracować plan, jak, jak do tego podejść, bo gdybyśmy nie wiedzieli wcześniej jego walk i, i, i byśmy tego nie wiedzieli, to no ciężko by z nim było, ciężko, bo miał bardzo niewygodny styl.
Jak wyglądają takie mistrzostwa? To jest jedna walka jednego dnia i jak, jak to przebiega?
Przeważnie tak, ja miałem pierwszą walkę bodajże we wtorek, później miałem dzień przerwy i później co kolejny dzień następna walka.
I w piątek zdobyłeś ten tytuł, tak?
W piątek, tak jest.
Jest taka duża satysfakcja, bo wróciłeś na tron, można powiedzieć, bo był dwa tysiące siedemnasty rok złoty medal, dwa tysiące dziewiętnasty srebrny i dwa tysiące dwudziesty pierwszy złoty. Tak wszystko ładnie klamrą się spięło.
Tak, dlatego przed finałem byłem najbardziej spięty, żeby po prostu no, nie wypaść z tej dobrej formy, no i bałem się, że, że gdzieś tam może no, różnie też sędziują, sędziują na tych zawodach, różne rzeczy się dzieją, czy czasami wypadnie kontuzja, także no, był, był duży stres, ale no, już do mnie to doszło, że jestem mistrzem świata.
Jesteś już doświadczonym zawodnikiem, ale cały czas gdzieś tam ta, ta właśnie trema jest przy taki, przed takimi walkami, tak?
Tak, ja zawsze mam tremę, ale ta trema wywołuje u mnie dużą czujność też przed zawodami. No nie lubię się czuć za pewny siebie, bo to bywa zgubne.
Po drodze jeszcze też masz tytuł mistrza Europy, tak? Z dwa tysiące osiemnastego roku.
Tak, tak, jeszcze tak, jeszcze tak.
Czyli nie miałeś okazji bronić, bo była pandemia dwa tysiące dwudziesty, tak. Czyli za rok wybierasz się właśnie na Mistrzostwa Europy?
Mam nadzieję, że zdrowie pozwoli.
A porozmawiamy jeszcze o samych sukcesach Polaków, bo jednak to były bardzo udane dla reprezentantów Polski Mistrzostwa Świata w miejscowości Lido di Jesolo, tak?
Mhm. Tak.
Ile medali zdobyliście?
Yy, nasza formuła zdobyła siedem medali bodajże, dwa złote i pięć srebrnych.
A propos jeszcze formuły, bo startujesz w formule Kick Low.
Tak?
Powiedz właśnie, czym one się różnią, tak dla, dla kibiców, którzy nie są do końca zorientowani w sztukach walki.
Yy, to znaczy tak, nasza dyscyplina rozgrywa się na macie. Yy, niczym się nie różni od zwykłego kickboxingu, tym, że po prostu nie używamy kolan. Także kopiemy normalnie nogi, głowa, bo niektóre formuły są stworzone, żeby kopać tylko powyżej pasa na przykład, a nasza formuła niczym się nie różni od takiego standardowego rasowego kickboxingu, z tym, że rozgrywana jest na macie.
A ta formuła Kick Light od początku w niej trenowałeś, czy, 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 czy gdzieś tam...
Ja zaczynałem jeszcze za czasów Piotrka Frensa, który nas prowadził od początku i wtedy startowaliśmy głównie w Muay Thai i w K jeden. Oczywiście te starty cały czas przeplatamy z chłopakami z klubu, no ale tutaj akurat dostałem się do kadry, więc, więc ciągnę temat cały czas.
A ile lat już ćwiczysz, ile lat trenujesz?
Koło dwunastu trzynastu lat.
A początki były właśnie sporty walki, czy w jakichś innych dyscyplinach sportu gdzieś też próbowałeś swoich sił?
Głównie piłka nożna, tak jak wszyscy, troszeczkę akrobatyki łyknąłem, no a później kolega z osiedla wyciągnął mnie na sztuki walki, gdzie broniłem się rękami i nogami, żeby tam nie iść, bo nigdy nie byłem jakimś takim rozbójnikiem, można powiedzieć, ale bardzo mi się spodobało i fajnie się, fajnie się w tym czułem.
A jakie predyspozycje trzeba mieć właśnie do tej dyscypliny sportu? Bo to też trzeba być takim zakapiorem trochę?
Nie, to trzeba mieć tylko zaciętość i cierpliwość. Zaciętość i cierpliwość grają tutaj główną rolę, ponieważ ja zawsze byłem spokojnym chłopakiem, nigdy tam nie szukałem jakichś tam bujek ani zaczepek, ale bardzo fajny jest proces, że człowiek pracuje sam nad sobą i, i to jest fajny, fajna duma, jeśli ze sportu indywidualnego wynikają jakieś sukcesy.
A jak wyglądają właśnie takie treningi? Bo to jest też trening przecież ogólnorozwojowy chyba. Yy, fizyczne kondycje te, trzeba potrenować, nie? To nie jest tylko, że cały czas kopiecie się na, na treningach, nie?
Tak, to jest bardzo fajne w tym sporcie, że to jest w sumie zlepka innych sportów, bo trzeba i dobrze pływać, i dobrze biegać, to wszystko się przydaje. Każdy praktycznie sport, który człowiek uprawia, może się przydać w kickboxingu. Niektórzy zaczynali od biegania, niektórzy od triatlonów, yy, także no tutaj czuję się fajnie spełniony, ponieważ no nigdy te, te treningi nie są dla mnie nudne.
A jeśli chodzi o sam Ostrów, jak duże zainteresowanie jest? Bo prowadzisz w Ostrowie Respect Team Ostrów Wielkopolski, swoją własną działalność.
Mhm.
Dużo dzieci, dużo młodzieży, nie wiem jak to wygląda, garnie się do tej dyscypliny sportu?
Bardzo, bardzo, bardzo dużo młodzieży, aczkolwiek osoby starsze też. Też przychodzą, bardzo chętnie sobie same dla siebie trenują, dla poprawy swojej fizyczności i samopoczucia. Także to jest sport dla każdego, nie ma, nie ma jakiejś grupy, która, która gdzieś tam dominuje.
A gdzie odbywają się treningi, jak można się do Ciebie zapisać?
Na ulicy Odolanowskiej dziewięćdziesiąt dziewięć, głównie przez Facebooka lub telefon kontaktowy gdzieś do mnie to można znaleźć nawet w internecie.
I tutaj grupy masz podzielone właśnie w zależności od, nie wiem, kategorii wagowych, wiekowych, jak to wygląda?
To znaczy mamy stopnie zaawansowania. Mamy podział na mężczyzn, na kobiety, mamy treningi obwodowe, mamy treningi samego kopania, także myślę, że jest wachlarz tam bardzo duży.
A od którego wieku można zacząć się w to bawić?
Yy, najlepiej, to znaczy już małe dzieciaki zaczynają około siedmiu ośmiu lat.
Jest jakaś taka dolna granica?
To już jest taki wiek, gdzie dziecko powoli no, wie, czy ten sport będzie mu pasował, czy nie. Także no, takich już małych zaczynamy.
Startujecie potem w zawodach? Jak to wygląda?
Tak, dużo, bardzo dużo teraz młodzieży zaczęło startować w wieku takim piętnaście szesnaście lat i dobrze sobie radzą. Muszę powiedzieć, że jest kilku zawodników bardzo perspektywicznych, także myślę, że w przyszłości na pewno jeszcze tutaj usi-, usiądziemy z innymi zawodnikami.
To jest sport, który mm, można powiedzieć daje oprócz satysfakcji, daje jakieś tam e, korzyści finansowe, czy, czy, czy raczej ciężko na tym etapie?
I no nie, korzyści finansowe to płyną mi głównie z samych treningów, aczkolwiek jeśli chodzi o jakieś stypendia czy coś, to no na razie słabo, nic, nie ma.
A walki zawodowe?
Tak, z walk zawodowych mamy, mamy pieniążki, aczkolwiek nie są to jakieś, jeśli chodzi na skalę światową czy europejską, że tak powiem, przysłow-, przysłowiowe kokosy. No jest to zawsze parę tysięcy za walkę, jeszcze w zależności czy, czy jest wygrana, czy przegrana, także no nie stoi to na jakimś światowym poziomie jeszcze.
Startowałeś kilka razy w Ostrowie przed własną publicznością, e, między innymi chyba w hali K jeden, gdzie odbywały się walki oktagonu. Często bierzesz udział właśnie w takich galach?
Jeśli są propozycje, to ja bardzo chętnie, ponieważ no to zawsze jakiś większy prestiż, jeśli walczy się zawodowo. Aczkolwiek no teraz tych gal troszeczkę było mniej w ostatnim czasie, no i głównie sk-, skupiłem się na startach w kadrze, więc, więc nie mogłem się porozwijać troszeczkę przed tym turniejem. Ale jeśli mam sezon taki luźniejszy roztrenowania, to bardzo chętnie takie walki biorę.
Mhm. A ludzie z Ostrowa, no bo tutaj walczyli też między innymi właśnie na, na galach oktagonu, teraz ostatnio troszeczkę mniej, tak jak mówisz, ale generalnie y, oni startują gdzieś właśnie po takich galach y, też zawodowych.
Mhm.
Jak to wygląda?
Jeśli, moi, jeśli chodzi o moich zawodników, to też startowali na oktagonie, na ogólnopolskich zawodach, właśnie na, na galach, które gdzieś tam okoliczne miasta robią. Także no, i oczywiście jeśli chodzi o seniorów, bo juniorzy nie mogą startować jeszcze, jeszcze zawodowo, a u nas przeważają jeszcze juniorzy. Aczkolwiek mamy kilku zawodników, którzy, którzy bardzo dobrze się sprawdzają w tych walkach zawodowych.
A odnosisz wrażenie, że ostatnio właśnie gale to głównie trzeba być, nie wiem, twarzą medialną, jakimś tam, y, dużo jest właśnie tych walk freaków y, z różnych dyscyplin innych sportowych, czy to powiedzmy youtuberów, znane osobistości.
Mhm. Mhm.
To też troszeczkę to, to inaczej jednak jest to postrzegane. Nie wy jesteście sportowcami, którzy uprawiają na co dzień te, te dyscypliny sportu.
Mhm. No tak, no ja mam swoje zdanie na ten temat, jakoś tam nie będę się y, nad tym tutaj głębiej rozwodził, aczkolwiek no, y, jeśli ktoś jest y, dobrze przygotowany pod tą walkę, nawet jeśli jest typowym youtuberem i wie, o co chodzi w tym sporcie i naprawdę przećwiczył swoje, to ja nie mam z tym żadnego problemu. Natomiast y, no, zdarzały się gdzieś tam walki, w których ludzie nie za bardzo wiedzieli, jak się zachować w pewnych sytuacjach, no i przez to są ciężkie nokauty i później problemy ze zdrowiem.
Generalnie jednak dużo jest organizacji, które organizuje te gale, dużo jest osób walczących, nawet właśnie znanych osobistości, które przechodzą po innych dyscyplinach sportu i, i, i walczą, tak?
Mhm. Tak, bardzo dużo i no, coraz więcej, ale to też jest fajne, bo nawet te twarze medialne zawsze poszerzają ten nasz polski kickboxing, żeby ludzie zaczęli jednak chodzić na te treningi. No choćby Mariusz Pudzianowski, który kiedyś był strongmanem, no to w K S W zrobił taki naprawdę boom że ludzie zaczęli się tym interesować i to fajnie, bo to przyciąga ludzi, którzy naprawdę chcą ćwiczyć. No oby nie poszli w drogę gdzieś tam poboczną, że, że nie ćwiczą, a walczą, bo, bo to nie idzie w parze niestety.
A jakie ty masz dalsze twoje plany na, na kolejne lata, kolejne sezony?
No na pewno roz, rozwinąć swój klub jak, naj, jak najszerszą skalę, no i walczyć i dbać o zdrowie, dopóki będzie można, to będziemy walczyć.
Jak przyjęto właśnie ten twój sukces? Gdzieś tam było takie jakieś owacyjne przywitanie w klubie?
Nie, większość owacji odbywała się przez internet, bo dostałem tyle wiadomości, tyle miłych i słów, i prezentów, i gestów, że po prostu no, aż mogę się wzruszyć. Ale, ale no w klubie wiadomo, wszystko chłopacy tam zagratulowali, ale, ale no, no nie, no, no mnóstwo, mnóstwo tego było naprawdę.
A masz, masz w klubie właśnie talenty, które mogą pójść na, w twoje ślady, gdzieś takie podobne sukcesy osiągnąć jak ty?
Tak, mam kilku chłopaków, którzy już tam haczą się o kadrę, także będziemy, że tak powiem, cisnąć z tematem, bo, bo już na ostatnich zawodach Dawid Michalski też super sezon się zaprezentował i tak naprawdę chłopak, który pojechał za Dawida teraz na Mistrzostwa Świata, wygrał z Dawidem jednym punktem, dosłownie jednym trafieniem gdzieś tam na zawodach, więc no sami widzimy, że jesteśmy w tej czołówce, która, która ociera się właśnie o te mistrzostwa wszystkie.
No właśnie, bo na Mistrzostwa Świata czy Europy tak naprawdę kwalifikacja rozpoczyna się tutaj na krajowym podwórku, tak?
Tak, tak, zawsze jedzie tylko mistrz Polski na, na zawody międzynarodowe, no także no szkoda było przegapić, jak, jak ktoś ma tutaj z Ostrowa talent, to szkoda było gdzieś tam przespać.
A ile tytułów Mistrza Polski masz już na koncie?
W samym kicklighcie mam sześć złotych medali, no i po drodze jeszcze zanim zacząłem startować w kicklighcie, no to byłem mistrzem Polski Muay Thai. Yy, Gdzieś tam zdarzało się w innych federacjach też walczyć poza Polskim Związkiem, jeszcze jak nie byłem w kadrze. No w sumie to około dwunastu tytułów mistrza Polski mógłbym gdzieś tam nazbierać.
A jakie trzeba spełnić kryterium właśnie, żeby być w kadrze? Bo jesteś jedynym ostrowianinem, czy jeszcze, jeszcze ktoś tutaj właśnie z, od ciebie jest w reprezentacji?
Yy, Od, bodajże od Radka Radomskiego jest kilka, kilku też chłopaków, którzy reprezentują, ale w formule full contact.
Mhm.
No trzeba jechać na zawody po prostu na, na Mistrzostwa Polskie, dobrze się pokazać i, no i najlepiej zdobyć złoty medal, bo wtedy nie ma, yy, nie ma gdzieś tam przepychania swoich zawodników, tylko jak się ma ten złoty medal, to jest takie podpieczętowanie swojego dołączenia do kadry narodowej.
A za rok Mistrzostwa Europy odbędą się, tak?
Yy, tak jest.
Wiadomo już gdzie, kiedy i czy masz tam przepustkę jako mistrz Europy, czy musisz też znowu na krajowym podwórku wygrać, żeby tam jechać?
Yy, to znaczy, jeśli zdobędę Mistrza Polski, to oczywiście pojadę. Yy, no mam nadzieję, że zdobędę, ale zawsze też trenerzy kadry, jeśli już jestem stałym kadrowiczem, no to jeśli mają jakiś spór między zawodnikami, którego zawodnika wybrać, to przeważnie konfrontują go na kadrze narodowej, patrzą na sparingi i tak dalej i wtedy weryfikują starty.
Dużo takich zgrupowań macie kadry? Jak to wygląda w, w takim okresie przygotowawczym?
Yy, przeważnie mamy dwa razy do roku przed jakimiś większymi zawodami.
No, gdzieś tam y, trener Zaborowski robi jeszcze konsultacje kadry narodowej gdzieś tam na weekendy. Starają się jak najwięcej się spotykać, żebyśmy tam przesparowali dobrze ten, ten cały okres przygotowawczy.
To życzymy Ci powodzenia w kolejnych imprezach, kolejnych tytułów Mistrza Europy, może jeszcze obrony Mistrza Świata, bo przecież będziesz miał na tyle lata, że, że za dwa lata spokojnie można jeszcze stanąć w szranki.
Mam nadzieję, że tak.
Oby zdrowie tylko dopisywało, bo to chyba najważniejsze w, w każdej dyscyplinie sportu. Dziękuję Ci serdecznie za wizytę w studiu.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę. Moim gościem był dwukrotny mistrz świata, wicemistrz, a także mistrz Europy w kickboxingu w formule Kick Light Michał Grzesiak. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu rozmów nie tylko o sporcie.